Gdańsk will be one of the biggest ports of offshore in Europe and in the world. So to be here in Poland, this is the place to be. It's the most strategic place uh, for me in Poland, but also in the Baltic Sea. And as we, as we talked before, there will be around ninety gigawatts uh, to be built in the Baltic up to twenty fifty. So, you know, we are in the best place we can be to be able to, to provide and to serve this industry uh, uh, in the next uh, year. So very happy to be here.
Tworzymy zachęty, tworzymy trendy, tworzymy dobre prawo, wspieramy kapitałowo. Bez wsparcia rządu tego typu sektor pewnie by się rozwijał, ale wolniej. Dobry klimat, a my jesteśmy akurat od tworzenia najlepszego klimatu, to podstawa, ale też prawo, przestrzeń, dostępność kapitału, stabilne otoczenie prawne. To wszystko jest ważne, by inwestorzy tutaj chcieli inwestować, by tworzyły się konsorcja z udziałem kapitału polskiego, by same polskie firmy podejmowały to ryzyko, szukając nowej przestrzeni dla siebie. Jestem przekonana, że Polska będzie liderem produkcji właśnie tego typu podzespołów również w odnawialnych źródłach energii.
Etap inwestycji był etapem pełnym wyzwań. Nie jest to łatwy teren do prowadzenia inwestycji. Mówimy tutaj o terenach industrialnych, Wyspie Ostrów, które mają również swoją historię i swoje własne pewne tajemnice zlokalizowane na tym terenie, jeżeli chodzi o grunt, sieci, zagospodarowanie terenu. Ten etap się zakończył i przed nami drugi, myślę, że jeszcze będący większym wyzwaniem, czyli etap osiągnięcia mocy produkcyjnych i dostarczanie komponentów dla naszego klienta. Dzisiaj zatrudniamy dwieście osób, ale plan docelowy to jest pozyskanie pięciuset pracowników i osiągnięcie pełni mocy produkcyjnej w końcówce roku dwa tysiące dwudziestego szóstego.
Dzisiejsza uroczystość w fabryce Baltic Towers to jest symbol oczywiście, natomiast symbol bardzo ważnej zmiany, która następuje w obrębie łańcucha dostaw dla morskiej energetyki wiatrowej w Polsce. Można z dużą dozą prawdopodobieństwa powiedzieć i z lekką przesadą, ale już nie tak dużą, że już wkrótce producenci turbin wiatrowych, tacy jak Vestas, Siemens Gamesa, ale też może inni, wkrótce już nie będą mogli wręcz obejść się bez produktu realizowanego tutaj w Gdańsku.